Tak jak obiecałem w dzisiejszym odcinku, przetestujemy FIFA 20. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, niestety, ale jeszcze nie opanowałem obsługi przycisku Share na padzie, dlatego dzisiaj nagrywam tutaj. Ja jestem z telefonu, ze statywu i dzisiaj Wam zaprezentuję, jak właśnie wygląda FIFA 20. Dzisiejszy odcinek nie będzie jakiś mega długi. Tutaj trzeba zaakceptować tylko regulamin szybko i dobra. Pokażę Wam FIFA 20, pokażę Wam trzy rzeczy, które zostały zmienione. Nie będzie to gra, pokażę Wam tylko trzy rzeczy, które zostały zmienione. Tak jak mówiłem, nie opanowałem jeszcze obsługi tutaj, jak widzicie, gdzie spadł. O, przycisku Share, dlatego pokażę Wam trzy rzeczy, które się zmieniły. Pierwsza rzecz to dodanie Rakowa Częstochowy. Ja już to czytałem. Czy ja tylko teraz, że gram na innym padzie. Dobra, możemy, słuchajcie, sobie tutaj ustawić klasyczny mecz. I mamy Raków Częstochowa, to jest pierwsza zmiana, że mamy Raków Częstochowa. Zmiana to jest numer 1. I tak jak zmiana numer 1, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Mamy również takie oto przebrania. I tak, szybko Wam chciałem, pomijam, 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 pomijam. Chodzi mi o to, że zobaczcie, mamy tutaj.
Wymarzone. Mecz komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski.
Dobra, przyciszmy. Chodzi mi, słuchajcie, głównie o to, że mamy tutaj Raków, znaczy stadion Rakowa Częstochowy, który na razie się jeszcze buduje, ale we FIFA już go mamy. I to jest, słuchajcie, druga zmiana, a trzecia zmiana to jest, że został dodany <clears throat> do FIFA tryb Volta. Moim zdaniem jest to bardzo fajny tryb. Według mnie, słuchajcie, jest to mega fajny tryb, w którym możecie grać 3 na 3, 4 na 4 albo 5 na 5. Bez bramki. No nie, to tam przetestuję sobie to dzisiaj. Załóżmy, weźmy 3 na 3 i na takich małych, fajnych boiskach. Ja jestem w tym trybie, słuchajcie, mega dobry. Serio. Szybko to włączymy. Na takich oto boiskach FIFA 20 kosztuje na chwilę obecną około dwóch stów, więc możecie sobie ją kupić. No i po prostu tutaj jedną rzecz i będziemy tak oto kończyli. Tak się oto, słuchajcie, tutaj gra. A, ja nie wybrałem strony, aha. A, to pomyłka moja, oni teraz będą sami grali niestety. No i to jest Tyle. Koniec meczu i pokażę wam jeszcze jedną rzecz, tylko ja się teraz boję, że wam się wyświetli się na ekranie rzecz, której nie chciałbym, żebyście widzieli. Dlatego za chwilkę się usłyszymy. Chciałem wam tylko pokazać, to jest mój rekord. 8 bramek w jednym meczu strzeliłem, a mój przeciwnik, nie powiem kto, strzelił 3 gole i ja byłem gospodarzem. No i to tyle. Więc słuchajcie, ja nie jestem jakimś wielkim fanem FIFA, nie wypowiem się, czy warto, czy nie warto. Ja tylko tyle powiem, że FIFA jest fajna, a mi się najbardziej podoba tryb Volta. A jak wam się podoba, ocencie tam na dole w komentarzu, oceniajcie film. To jest tylko taki krótki, szybki film informacyjny, więc ja wam dziękuję za oglądanie i to by było na tyle. Cześć!